O tej porze, zawsze 13, po to, aby wspomnieć tych, którzy walczyli, tych, którzy byli internowani, tych, którzy zginęli, abyśmy my dzisiaj mogli żyć w wolnej, demokratycznej Polsce. I ja poproszę pana Jana Pękalę o kilka słów.
Szanowni Państwo, spotykamy się jak co roku w rocznicę wprowadzenia stanu wojennego. Spotykamy się, robimy to już prawie 30 lat. W tym dniu i w tej samej godzinie. Spotkanie w tym miejscu jest upamiętnieniem śmierci ludzi, którzy oddali to, co mieli najcenniejsze, a mianowicie życie, za naszą Polskę. Rodzi się pytanie, czy ci ludzie, którzy oddali swe życie, oddali za taką Polskę, jaka obecnie jest? Społeczeństwu żyje się coraz gorzej. W mediach słyszymy mowę nienawiści, walki politycznej. Społeczeństwo jest coraz bardziej lekceważone. Śmierć tych bohaterów była o taką Polskę? Dziękuję.
Apel pamięci. Stajemy dziś z pochyloną głową, pełni zadumy i bolesnego skupienia do uroczystego apelu z okazji 31. rocznicy wprowadzenia w Polsce stanu wojennego. Oddajemy hołd pomordowanym i prześladowanym, wszystkim, którzy podjęli walkę o wolność, niepodległość i prawa człowieka. Komunistycznej był możliwy dzięki wrodzonemu nam Polakom umiłowaniu wolności. Stańcie do apelu. Wzywam was, robotnicy poznańskiego czerwca 1956 roku, którzy pierwsi rozpoczęli walkę na drodze o wolność. Wzywam was, internowanych i aresztowanych 13 grudnia 1981 roku działaczy Solidarności i opozycji. Wzywam was, represjonowanych robotników, rolników, urzędników i dziennikarzy, nauczycieli, naukowców i studentów. Wzywam was wszystkich, którym przyszło zapłacić za niepodległość, wolność i sprawiedliwość cenę najwyższą. Wzywam wszystkich znanych z imienia i bezimiennych Polaków, którzy organizowali opór i sprzeciwiali się represjom totalitarnego systemu. Wzywam was wszystkich, stańcie do apelu.